Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłaniam się Wam serdecznie. Kochani, dzisiaj sobie omówimy 3 miesiące. A dlaczego? Dlatego, że niepokoją mnie troszeczkę te 3 miesiące. Czyli jakie miesiące? Czyli to jest marzec, kwiecień i wrzesień, kochani. Uważam, że coś się wydarzy na świecie. Nie robię Wam dzisiaj kart. A dlaczego? Dlatego, że chciałam się podzielić też taką wiedzą, ale też co starałam się cały czas no, sobie wytłumaczyć, tak? No, jestem osobą taką, no, która musi mieć jakąś, zdobywać tą wiedzę i połączyłam pewne fakty. I teraz tak, dlaczego mówię, że marzec? Kochani, jesteśmy w roku królika wodnego. Znacie proroctwo chińskie, kiedy czarny królik wszedł do jaskini zielonego smoka? No to właśnie i to jest właśnie teraz, co się będzie u nas działo. A dlaczego? Dlatego, że jest rok królika wodnego. To jest proroctwo, że czarny królik wchodzi, ale to jest dużo, dużo do omówienia, więc mówię tak w skrócie. Kochani, to jest właśnie data 23.03.2023. A dlaczego? Są dwa króliki i jest smok. Smok jest dniem, 23 jest to dzień. Czy to będzie szczęśliwy? Wątpię. Zawsze mówię, że to jest energia 2 dni wcześniej, 2 dni później. Ale coś mnie tknęło, Złociutka, kombinuj dalej, coś jest nie halo. I Złociutka zaczęła analizować. 23 dodać 3 to jest ile? 26. Wszystkie bitwy, cokolwiek się dzieje na świecie, jest związane właśnie z datą 26. Tak jak wybuch Czarnobyl, jak powstała bitwa w 1863, 26 kwietnia. Miesiąc smoka. Kochani, o, poleciała mi karta, to nic. Staram się to wszystko z serca połączyć. Tak samo jak w 1915 roku, kochani, też zostało utajnione, że tam podpisy bodajże Włochy, Wielka Brytania i Francja, ale nie jestem, mniejsza z tym, ale też było utajnione, tak? Ja tak gdzieś mam zakodowane, ale nie chcę mówić, jakie tam państwa, bo mogę się pomylić i co? No i wtedy muszę powiedzieć przepraszam. Chodzi mi o to, że dlaczego Wam o tym mówię? Robiąc czytania prywatne, zawsze zrobię czytanie i potem z ludźmi dużo też rozmawiam. I mówię też o swoich obawach.
No i jednej osobie, której powiedziałam, co będzie i właśnie ma królika, no została oszukana. I to na grube pieniądze. I do mnie powiedziała, tak, ostrzegałaś mnie, ale jakbyś nagrała nagranie, to ja bym ciebie odtwarzała i bym sobie dalej gdzieś tam analizowała. I postanowiłam, że wam nagram. Postanowiłam, żebyście sobie tak i w życiu prywatnym, i to, co się zadzieje na świecie, żebyście sobie gdzieś potem połączyli, tak? Pewne wskazówki. Uważam, że coś będzie 23.03. Daję czas, powiem Wam szczerze, do końca kwietnia. Dlatego, że tu będzie się działo ostro. A dlaczego mówię jeszcze o wrześniu? Dlatego, że królik jest w opozycji do kogutów, a wrzesień to jest już kogut. Więc tutaj uwaga. Teraz osoby, które na przykład urodziliście się w marcu też i macie wzroku koguta jesteście, z dnia koguta, godzina koguta, musicie uważać, że u Was mogą być w tym miesiącu wielkie, wielkie straty. To są straty jakie? Jeżeli jesteście z miesiącu, macie miesiąc no, królika jesteście, a jesteście z roku koguta, to tutaj osoba, która jest dla Was autorytetem, powiecie, ona ma wiedzę, albo on ma wiedzę, to jest dyrektor. O, ten dyrektorek czy tata to może być słodko pierdząca osoba. Zwracać uwagę teraz na osoby, które ubierają się na niebiesko. I to wy, koguty. Zwracać uwagę. Tu mogą być no, duże, duże straty. I uwaga na osoby, które są właśnie smokami, które są z kwietnia, które są z dnia smoka, z roku smoka. Tu duże, duże straty możecie mieć. I wiecie, co jest najbardziej? Że ta osoba po sobie zostawi taką smugę. Co smok zostawia? Wielki pył. Jak chuchnie tym ogniem, to wiecie, nawet i popiołek zostanie. Zwracać uwagę. Zwracać uwagę, jak ktoś wam da na przykład lek, czy bluzkę, czy cokolwiek, będzie kolor niebieski, macie koguty uważać. Macie króliczki uważać.
Bo wy zostaniecie zranieni. W ogóle w tym miesiącu bardziej bym uważała właśnie na smoki. Ja nie mówię, że wszystkie smoki są takie, ale trafi się taki smoczek, gdzie, no, który będzie arogancki. Jest to osoba agresywna. Jest to osoba, która powie, przestań mi tu pie papier, bo to jest to. A wy, aha. Macie na to zwracać uwagę. Żebyście nie byli stratni, żebyście nie zachorowali, żebyście osoba, która rzekomo ma wam w czymś pomóc, bo ona się na tym zna, zrobi tak, że będziecie bardzo, bardzo nie tylko stratni, ale też no, coś was może pęknąć. Możecie nagle same zacząć chorować. O czym ja mówię? Możecie powiedzieć, Złoty Tarot, o czym ty mówisz? Opowiem wam teraz historię, gdzie rok jest, ta osoba jest koguta, miesiąc jest właśnie królika. I to wydarzyło się tej osobie i osobie jego znajomemu. Ale ten znajomy to jest słodko pierdzący kłamczuch, od razu przyczepałam i powiedziałam, że nie, kłamczuch to mnie tamtej osoby nie jest szkoda. Zajączek, króliczek czy kot zaufał smokowi. Chciał, bo mi tutaj zrobi, pomoże. No i tak zaufał, tydzień, dwa. No i było wielkie boom. Popalenie. Popalenie. I to była osoba, która ubierała się na niebiesko kurtkę, dżinsy, cały czas w jednym i tym samym kolorze chodziła. No to już mnie szlak trafił. I to jest osoba, która podała też lek, który był niebieski. Ale podała ten lek no nie człowiekowi, tylko no, pasji, którą ta osoba ma i lubi i kocha, tak mogę powiedzieć, że o mało zawału nie dostała, bo straciła to, co kochała, kochani. Więc tu musicie serca uważać. To jest marzec i kwiecień. I oczywiście tu wrzesień. Nie mogę powiedzieć wam, bo bym serca nie miała, żebym powiedziała, że Maja, spotkasz się na łące z Guciem, Gucio weźmie, przyniesie nektarek i będziecie razem balować, czy tam tańczyć, czy jeszcze nie wiadomo co. Nie, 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 nie. Nie, musicie mieć tą świadomość. Uważam, że coś będzie na świecie i uważam, że właśnie to jest związane 23, 03 to jest karma, to jest związane z związkiem, współpracą ze znajomymi, kochani i tak dalej.
Smoki są agresywne, więc tutaj Dzień Smoka też jest pokazany. Dzień Smoka to jest 23 marca, ale jest to też i czwartek, jest to związane z Jowiszem. Jowisz to jest taki dyrektor, to jest osoba, która jest na takim stanowisku, że jej nic nie można zrobić. Więc starałam się to wszystko, kochani, tak połączyć i powiedziałam, że coś będzie. Musiałam mieć pewność i takie, wiecie co, jakbym nawet tego nie nagrała, to potem bym sobie pluła w brodę, że kurczę, mogłam ich ostrzec. I ja was chcę ostrzec, żebyście wy uważali w życiu prywatnym, ale też żebyście uważali, że coś takiego może zadziać się. Zobaczcie, Czarnobyl wybuchł w 1986 roku 26 kwietnia. Wszystko jest związane z karmą ciała. Osoby, które są urodzone 26, mają karmę ciała. Mogą być chore, mogą mieć kłopoty z kręgosłupem, mogą mieć inne dolegliwości. Musicie serca na to zwrócić uwagę. Nie mogę powiedzieć, że to jest ok, będzie miłość takie te, że Obawiam się marca, kwietnia i właśnie września. To są 3 miesiące, które biorą mi, kochani, tak, pokazują się, jeżeli dobrze połączyłam. Zobaczcie sobie proroctwo chińskie, które pokazuje tam, gdzie jest smok i są zajączki. Zajączki zawsze dostaną po dupie. Zawsze będą stratni, bo one są takie fajne, kochane. Przytul do cycusia, takie no piękne. No, a potem je szybko, łatwo zranić, więc tu serca uważać. Chcę Wam zrobić czytanie. I teraz się zastanawiam, czy zrobić Wam czytanie normalnie ze Złotego Tarota, czy po prostu do 23 no, robić Wam czytania anielskie. Bardzo bym chciała, żebyście to Wy mi napisali w komentarzach, co byście chcieli. Dlatego, że na pewno, powiem szczerze, będę starała się, żeby do 2 tygodni no, u Was się coś, co mają karty powiedzieć, żeby powiedziały, tak? I ja Wam je przekażę. Oczywiście będę łączyła już dosyć, że i chiński miesiąc, to jeszcze tą gwiazdę ogólną, którą mamy.
Ogólna gwiazda chińskiego jest to 4. Jest to też, jak mogę połączyć tak, jakby to smok, tak? Smok jest kwietnia, czwórka. To nie jest szczęście. W Feng Shui czwórka jest to no, niefajna liczba, więc no, to jest zakończenie śmierci i takie inne rzeczy. Więc tutaj serca wszystko wezmę pod uwagę. Czekam na Wasze komentarze. No w końcu macie zrobione czytanie do 5 serduszka do 5 marca i bardzo bym chciała zacząć już Wam czytać czytanie, więc napiszcie mi, czy chcecie normalnie czytanie takie na 2 tygodnie ze Złotego Tarota, czy będziemy sobie po prostu zrobię z anielskich Wam przesłanie, żebyście wtedy, ale z aniołów też bym Wam zrobiła, ale to wybór należy do Was, kochani. Ja oczywiście z przyjemnością przeczytam Wam wtedy karty, ale jakie chcecie, więc czekam na wiadomość. Wam życzę spokojnego no, dnia, kochani, spokojnych dni, żeby wszystko u Was się układało, żebyście, no przecież przede wszystkim, żebyście mieli zdrówko. Tego Wam życzę i żebyście byli ostrożni serca. I co? I zapraszam Was wtedy na czytanko, jakie sobie wybierzecie. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam.